Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Taki krótki film na temat patcha, trochę późno, ale jakoś nie mogłem się do tego zebrać. Omówimy sobie pokrótko, co tutaj zmieniają, co mi się podoba, ponieważ ostatnio gram mniej Warhammera 3, tutaj się przyznam, i odpychają mnie strasznie te portale, ta mechanika jest strasznie męcząca. Zaraz sobie do tego przejdziemy. Są też zmiany, jeżeli chodzi o multiplayer, ja się tym nie zajmuję, także tego omawiać raczej nie będę. Jakieś zmiany, win ratio danych frakcji, etc. My się skupimy na Realm of Chaosu, czyli to, co jest najgorsze w zasadzie w tym Warhammerze, co psuje mocno rozgrywkę. Ogranicza nas dosyć mocno, mianowicie bardzo duże minusy za spaczenie, bardzo dużo armii pojawiających się, brak możliwości zapobiegania pojawianiu się portali, czyli my nie możemy po prostu opuścić naszych ziem, musimy ich cały czas bronić. Teraz to będzie zrobione tak, że będzie można je opuścić. Kilka zmian dotyczących chaosu, nagród za zdobycie duszy. Także pokrótce sobie omówimy. Negative Realm Traits, czyli to, co dostajemy za wejście do Realmu Chaosu i potem musimy się go pozbyć na naszym terenie. Zmniejszono o 50%, super, moim zdaniem powinno być jeszcze zmniejszone, bo to i tak jest dużo, ale jak najbardziej na plus. Troszeczkę nam to nawias ułatwi, ale moim zdaniem nie tyle co ułatwi, tylko stworzy kampanię z Warhammera 3 mniej męczącą. Mamy tutaj, że jeżeli legendarny lord, załóżmy Kugath Plaguefather, czyli Nurgle, wejdą do realmu Nurgle, to dostawał negatywny trait z realmu Nurgla. Teraz już tego nie dostaje, bo to jego realm, także to jak najbardziej również na plus. Dalej mamy traity, jeżeli zdobędziemy na lordzie, tak, i wygramy Survival Battle w tym realmie, to tracimy ten trait, także to też na plus. Czyli jeżeli wchodzimy do realmu, żeby zdobyć duszę i ją zdobywamy, to nie musimy siedzieć na naszym terenie z budynkiem, bądź też głównej osadzie, żeby się tego trait'u negatywnego pozbyć. Także to też również na plus. I tutaj mamy kolejną super zmianę, ponieważ jeżeli komputer zdobył pierwszą duszę, to około 100, tury 150 przeciwnik mógł już wygrać kampanię, my ją wtedy przegrywamy, kampania się kończy. Tutaj jeżeli powstrzymamy komputer przeciwnika przy Forge of Soul, to wtedy on musi zbierać duszę od nowa, czyli 120 tur co najmniej musi je zbierać i dopiero za 30 może z powrotem znowu wejść. Protection Building, czyli ten, który pomaga nam usunąć trait, teraz zapobiega spawnowaniu się portali na naszych ziemiach, czyli możemy na spokojnie budować ten budynek i rozszerzać nasze prowincje, gdzie aktualnie gra nas do tego nie zmusza. Oczywiście tutaj przypomnę, że ten patch będzie na początku następnego miesiąca. Mamy 26 marzec, ten patch będzie prawdopodobnie, zaraz sobie tu sprawdzę datę, W pierwszym bądź drugim tygodniu następnego miesiąca zaczynamy następny miesiąc od piątku. Myślę, że w drugim tygodniu do piątku będzie ten patch raczej, bo napisali, że na początku i będziemy dostawać dalsze informacje na temat, jak to się mówi, Mortal Empires, Pack Blade of the Blood for Blood God chyba i dodatków, które mam nadzieję, które dodadzą już niedługo. Ja bym pograł też tymi Chaos Dwarfami, no ale zobaczymy. I oczywiście dostęp do Mortal Empires również będzie jak najplus, żeby nie bawić się cały czas tą kampanię, bo mimo wszystko po przejściu raz, dwa razy kampanii ona się już nudzi. I dostajemy również nagrody za zdobycie dusz z tych Realmów Chaosu, tak? Będziemy dostawać, jak wejdzie ten patch. Także to też również na plus. Fajnie to rozgrywkę poprawi. Szkoda, że tak późno. Moim zdaniem to dało się na spokojnie zrobić przed wyjściem gry. No ale nic na to nie poradzimy. To jakieś supply lines, coś tam zmieniają. Tutaj mamy to multiplier. No i bugs fixy. Tutaj alt tab crash, o którym mówiłem. Ja już go chyba nie mam, ale być może dalej on jest. Także tutaj można sobie zmienić na betę i od razu on będzie zmieniony. No tego już nie powinno być. Ja po pierwszym patchu ja go dostawałem, potem znowu mi zniknął po kolejnym patchu. Nie wiem, co tam się działo. Gifty Slaanesha to też jedna z większych zmian, którą dobrze zrobili. Była taka technologia w Slaaneshu, nie pamiętam, jak ona się teraz nazywa, natomiast powodowała ona, że nie dostajemy poprzednich nagród za dawanie giftów Slaanesha, tylko zastępowało nam na tą gównianą i dzięki czemu nie mogliśmy seducować przeciwników, tak, czyli używać naszego efektu kampanii, co było do kitu, teraz będzie to poprawione. A tutaj nawet jest Everlasting Gift, tak? Tutaj mamy jakieś prologu, Stick, Corrupted by. Coś z achievementami też był jakiś problem, widzę, ale to ja jakoś nie widziałem tego, chyba że coś mi nie dawało, tego nie widziałem. Jakieś crash fixy oczywiście. Tutaj z Yurim był jakiś błąd. No i tutaj mamy napisane tak, że jak będzie ten patch, to potem będą nas informować na temat Mortal Empires i tak dalej. Tutaj jeszcze pokrótko się wypowiem na temat kolejnego filmu Zerkowicza, już nie będę go pokazywał. Chyba wczoraj wypuścił film, że przeszkadzają mu drzewa tym razem. Moim zdaniem totalna kolejna głupota. Pokazał mapy z Warhammera 2, gdzie po prostu cała mapa jest zajęta drzewami praktycznie i nie da się grać tej mapy, a jemu przeszkadzają dwa busze drzew na środku mapy, bo on nie może prowadzić otwartej walki na otwartym terenie. I nagrał na tym 5-minutowy film, napisał, nie, że gra jest super i chce zrobić ją jak najlepszą i dlatego zwraca na to uwagę. No jakoś ludziom nie widziałem, że to przeszkadza.
Jeżeli chodzi o opinię na Steamie, czy gdzie indziej jakoś ludziom to nie przeszkadzało. On nagle stwierdził, że mu to przeszkadza i uświadomił to ludziom, że niby im też to przeszkadza. Mi się wydaje, że tym ludziom to nie przeszkadzało, ale przez to, że on zwrócił na to uwagę, to ludzie zaczęli też zwracać na to uwagę. Ja w ogóle o tym nawet nie myślałem, jak grałem w tą grę. Dopiero zobaczyłem film, to on powiedział, że o, bo jest dużo takich samych map, gdzie są te kępy drzew. No ja po prostu na to nawet nie zwróciłem uwagi i to totalnie nie przeszkadzało i uważam, że wielu ludziom też to nie przeszkadza. Mi się wydaje, że chce pogorszyć jak najbardziej tą grę, nie wiem w jakim celu, czy żeby jak najwięcej wyświetleń zdobyć, czy czego, nie wiem. Totalna głupota moim zdaniem po raz kolejny. Także tyle na ten temat, tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem. Film jest krótki. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie kolejne takie materiały, to oczywiście zostawcie subskrypcję i komentarz. I takie materiały będą na pewno się pojawiać. I od razu po tym będę nagrywał dalej kampanię ogrów. Tak jak mówię, trochę odpchają mnie te portale, spróbujemy sobie zdobyć. Jeżeli nie uda mi się zdobyć duszy Slaanesha, wczytam sobie bądź zacznę kampanię od nowa, albo poczekam, aż wejdą te zmiany. Dojdę do momentu, w którym jestem aktualnie, omówię to, co zrobiłem inaczej, jeżeli tak było, i wtedy kampanię będziemy kontynuować dalej. I być może nagram jeszcze jakiś poradnik. Także to wszystko. Cześć.